Ja widzę coś tam jest jakiś ten.
Nie wiem.
No ale latarki działają.
Ale to nie. Nie wiem, co będzie sum, ale nieduży. Co to kurwa?
Jest tu coś.
Nic jeszcze nie wiadomo. Coś małego.
Jest sum!
Tak!
Ła! I taki wielki!
Gdzie to wielkie?
Co?
Weź tu na pyska, panie, ty.
Wiem, tylko mi go daj tu.
I uważaj na ten.
No, co pysk?
Nie szarp się chuju, bo nie mam rękawiczki.
Daj, pa, czekaj. Nie ca rękawiczki, czekaj. Czekaj, czekaj.
Za dolny, wiem.
To druga.
Tak, żeby cię tylko nie wkuftan.
Nie.
A ja. O tak.
Ja pierdół!
Kurwa, pięknie. O cię chuj. O.
Będę mógł zdjęcie z sumem?
A jak?
Na trzy latarki w jedno miejsce, kurde. Oświetlenie.
Pięknie, kurwa, ale poszły ładnie.
No.
No. Kto mi robi zdjęcie?
Dobra, to co? Ja mogę zrobić zdjęcie.
Szału nie było, znaczy nie ma, ale jeden wyszedł z wody.
Ja mogę zrobić swoim telefonem.
Tak jest.
Ja robię oświetlenie.
Ja mogę zrobić swoim telefonem jak.
Ale kurwa, Lucio,
Nie.
Ej!
mama ma.